Możdżenia, który chyba specjalnie przepuścił tą piłkę, ale nikt się nie połapał.
Tak to wyglądało.
Rudniew już przesunął się na drugą stronę boiska i tam po prostu nikogo nie było za Możdżeniem. Natomiast był taki moment, gdzie Lech fajnie tą piłkę rozgrywał, fajnie zmieniał stronę, szukał miejsca, ale Korona na razie tych luk jeszcze nie zostawia dla tego, żeby zagrać jakąś dobrą, taką prostopadłą piłkę. Ale muszę powiedzieć jeszcze raz, jak sobie wracam pamięcią do tego meczu sprzed 2 tygodni, to naprawdę dzisiaj tutaj widać i zaangażowanie i naprawdę jedni i drudzy mocno przeszkadzają przeciwnikowi, a tamten mecz tak mi się kojarzył, że jedni drugim pozwalali na grę, za dużo swobody było. Dzisiaj dużo trudniej jest rozgrywać, a mimo wszystko Lech szczególnie tą piłkę potrafi utrzymać. Proszę zobaczyć, dość mądrze gra, natomiast no ciągle ma ten problem z tym najważniejszym, czyli z ostatnimi...
Strzela Murawski. I spalony, to jest powrót ze spalonego Semira Stilicia. Tak, ja bym się trochę więcej mimo wszystko spodziewał po Koronie Kielce, bo dzisiaj Korona nie ma tych kontrataków.
Tak. Dzisiaj Lech gra naprawdę bardzo dobrze, bo trzeba powiedzieć jedną rzecz. Korona sprawiała problemy wszystkim zespołom, z którymi grała i nawet jak remisowała, to często była lepsza w tych spotkaniach i miała więcej szans, natomiast dzisiaj jak na razie to Lech jest lepszym zespołem i no, ma więcej z gry i potrafi przede wszystkim, jeżeli nawet straci piłkę, to nie pozwala na zbyt wiele Koronie.
Bruma znów ma kłopoty, Holender. I Korona ma rzut rożny. Wcześniej widzieliśmy na spalonym, niewielkim, ale chyba jednak spalonym był Semir Stilic, a teraz rzut rożny dla zespołu Korony Kielce. Paweł Kaczmarek, pierwszy rzut rożny.
Proszę zobaczyć. Dwóch zawodników podchodzi do rozegrania. Co to powoduje? Nawet jeżeli będzie wrzutka bezpośrednio, to dwóch zawodników Lecha musi podejść, a to
Uwaga, uwaga, bo Stano skacze do piłki.
powoduje, że jednego zawodnika Lech w 16 ma mniej.
Uwaga, Korzym! I znakomicie broni Jasmin Buric. I jeszcze raz Lenartowski. Co za historia. Maciej Korzym po raz trzeci. Jeden z zawodników Lecha leży we własnym polu karnym. Mamy kolejny rzut rożny.
Świetne szanse Korony. Doskonałe tutaj no naprawdę interwencje raz Buricia, później Hernandeza, który z linii bramkowej wybijał. Zaraz będziemy widzieli teraz, dokładnie teraz Hernandez tą piłkę.
A dlaczego to mówisz Hernandez?
No właśnie, Enriquez.
Enriquez.
Się zastanowiłem, co ja mówię.
Raz dla ciebie jest Hernani, raz Hernani, raz Hernandez, czyli Enriquez.
Przepraszam. Nie, Enriquez.
Ale to jeszcze raz widzimy, jak stały fragment jest ważny. Zacząłem od tego, że jest dwóch zawodników, co powoduje, teraz też będziemy widzieli, musi wyjść z szesnastki dwóch zawodników. I to powoduje, że ma Korona jednego więcej.
No tak, żeby nie było tego krótkiego rozegrania piłki między, żeby nie było 2 na 1 za chwilę.
Dokładnie, dokładnie. A tak naprawdę, jakby nie podszedł tutaj jeszcze drugi zawodnik Korony, to dwóch zawodników, to jednego, w takiej sytuacji Korona jednego zyskuje, można tak powiedzieć. I gdzieś tam,
Teraz sytuacja się powtarza, znowu mamy i Kaczmarka, i Sobolewskiego, a naprzeciw dwóch piłkarzy Lecha.
a jeszcze kontuzjowany jest jeden z zawodników Lecha, więc w szesnastce jest na pewno więcej piłkarzy Korony.
Tak. Kaczmarek po raz kolejny, Buric blokowany i faulowany, uznaje pan Małek.
Tak. To jest sposób bardzo mądry rozgrywania stałych fragmentów gry.
Zobacz, pierwsza tak naprawdę w całym meczu, pierwsze interwencje Jasmina Buricia w całym spotkaniu.
Akurat, ale jakie ważne, jakie ważne.
Jakie ważne.
Naprawdę
Ta wybronił strzał sam na sam. Strzał Macieja Korzyma.
doskonała interwencja. Doskonała interwencja. Mówiliśmy przed chwilą, że to Lech miał więcej z gry, że Korona, teraz widzimy pressing, ale spokojnie powinni wyjść piłkarze Lecha. Bardzo dobrze wyszli spod pressingu. Świetnie rozegrana ta piłka.
Bruma, Stilic, na jeden kontakt. Mateusz Możdżeń. Rudniew przepuszcza piłkę, już biegnie w środek pola karnego.
Doskonała akcja.
Bruma ma kłopoty z przyjęciem i trochę zepsuł cały atak.
Tak. Źle przyjął Bruma tą piłkę i jeszcze był faulowany, ale nie wiem, czy zaraz zobaczymy na powtórce. Nie wiem, czy był tam faul.
No właśnie, bo tak naprawdę pośliznął się już Bruma.
Piłka mi się wydaje też. Zaraz zobaczymy. Na pewno był kontakt i tutaj nie ulega wątpliwości, ale wydaje mi się, że ta piłka odskoczyła i później wpadł siłą rozpędu. Chociaż, no, w sumie sędzia, no tak, to taka była stykowa piłka, jeden z drugim.
No jednak wygląda na to, że no, patrząc po tym, gdzie poleciała piłka, że to jednak Bruma trącił ją dalej, przepchnął dalej, a jednak Hernani trafił w nogi.
Był faul chyba. Tak, przepchnął ją, tak, tak. Oni na pewno... Dokładnie.
No i znów Semir Stilic przy piłce. Nie ma już Bartosza Bosackiego, który pewnie teraz wchodziłby w pole karne, co pokazywał nam Czarek przed rozpoczęciem meczu. Są inni. 45. minuta gry. Semir Stilic wybija piłkę Stano. I teraz fauluje Marciano Bruma. Zacznie Korona Kielce. O minutę przedłużył ten podstawowy czas pan Małek. Za chwilę więc Korona powinna przeprowadzać ostatnią akcję pierwszej części meczu. Z jednej strony poprzeczka Stilicza i słupek Rudniewa, z drugiej strony sytuacja sam na sam Korzyma i Henriquez wybijający piłkę po strzale Lenartowskiego w odstępie kilkunastu sekund. Teraz żółta kartka dla Wołąkiewicza. I z kolei być może Aleksandar Vukovic.
Jak się przeanalizuje grę Korony, to ona najczęściej zdobywa bramki po stałych fragmentach bądź po kontrach. Nie przypominam sobie spotkania, w którym Korona...
No ja ci powiem, prawie połowę bramek Korona Kielce strzeliła po stałych fragmentach gry. Prawie połowę, tam bodaj 46% tych goli.
I znowu mamy stały fragment, chyba z Jagiellonią w taki sposób właśnie Korona strzeliła bramkę, o ile się nie mylę.
Odległość jest spora, blisko 34 metry. Ten czas doliczony już się skończył, więc pewnie po tym kopnięciu Aleksandra Vukovicia, co by się nie działo, no chyba że będzie rzut rożny. Pan Małek skończy pierwszą połowę.
Stano
Vukovic, uwaga, Stano!
chciałem spalony.
Spalony, spalony.
Stano był na pozycji spalonej, chciał wrócić w strefę, ale wydaje mi się, że nie na tyle się cofnął, żeby nie było na spalono. Widzimy...
No i teraz, tak, jest wychylony, jest offside.
A, tak, ale szczerze mówiąc, był moment, jakby Aco Vukovic pół sekundy prędzej to wrzucił, to nie byłoby spalonego.
No ale i tak nie trafił tym <laughs> rogiem głowy, co trzeba Pavol Stano.
I tak nie trafił, <laughs> dokładnie. Ale trzeba być bardzo czujnym, jeżeli są stałe fragmenty gry dla drużyny z Kielc, to na pewno piłkarze Lecha muszą być bardzo, bardzo czujni.
No to tutaj jeszcze otwarcia nie mieliśmy w pierwszej połowie. Na pole karne założony jest gruby łańcuch z jeszcze większą kłódką. Klucz zakopany głęboko pod ziemią. Tak zazwyczaj jest w meczach Korony Kielce. Tych różnic, tych przerw między zawodnikami i między formacjami za wiele nie ma. Lech, jeżeli stwarza sytuację, to po stałych fragmentach. Rzut wolny Stilicza i rzut rożny, po którym Rudniew główkował. To statystyka pierwszej połowy, a już za moment wywiady.